Wydarzenia.
Badanie zdalne, jakość kliniczna. KTG może dziś wykonać sama przyszła matka, pod warunkiem, że uczestniczy w pilotażowym programie. Pierwsze efekty tego programu już przyszły na świat, m.in. 2-kilogramowy zdrowy Radek. Monika Zalewska.
Jeszcze się nie urodził, a już ta technologia uratowała mu życie.
Technologia, która uratowała synka Wiolety Łaty-Pazur, to program COSMOS, realizowany przez Instytut Matki i Dziecka w Warszawie.
Mogłam sobie w domu, w zaciszu domowym weryfikować bicie serca mojego dziecka.
Pacjentka już w 7. miesiącu ciąży do domu dostała zdalne KTG. Za pomocą telefonicznej aplikacji każdy zapis był wysyłany do centrum monitorowania.
Przy drugim zapisie dostałam już informację, że ponownie jest wysoki spadek tętna dziecka i należy się skierować na konsultację.
Radek przyszedł na świat w niedzielę, w 8. miesiącu ciąży.
Skończyło się to pilnym cięciem cesarskim, tak naprawdę i urodzono dziecko w dobrym stanie.
To na razie pilotaż. Zdalne KTG w domu ma ponad 20 pacjentek Instytutu.
Dziecko jest bardzo malutkie w moim brzuchu.
Urządzenia otrzymały pacjentki, u których zdiagnozowano zahamowanie wzrastania płodu.
Bardzo nam to usprawnia i zwiększa ilość i możliwość monitorowania pacjentek. Polega to głównie na tym, że po pierwsze pacjentki nie muszą do nas przyjeżdżać stale, nie muszą być hospitalizowane.
Przyjeżdżają wtedy, kiedy dzieje się coś niepokojącego.
Centrum działa 24 na dobę, więc informują pacjentkę, że natychmiast ma po prostu wziąć torbę i jechać do szpitala.
Jestem szczęśliwa, że miałam to KTG, ponieważ ja się czułam dobrze. Nie miałam żadnych dodatkowych objawów, odczuwałam ruchy swojego dziecka, więc nic nie wskazywało na to, że coś dzieje się niedobrego. A tak naprawdę w szpitalu dopiero okazało się, że każda godzina jest cenna.
Gdyby pacjentka pojawiła się dopiero podczas wyznaczonej wizyty, mógłby wystąpić problem.
Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się działo wstecz. Mając te urządzenia, liczymy na to, że szybciej i łatwiej będziemy mogli wyłapać te pacjentki, które prezentują już objawy wcześniej.
Bardzo nas cieszy, że w realny sposób możemy pokazać, jak technologia, która jest wypracowywana przez znakomitych specjalistów IT, trafia pod dachy szpitali i trafia do pacjentów, którym ratuje życie.
Specjaliści chcą, by zdalne KTG znalazło się w koszyku świadczeń gwarantowanych i było dostępne dla każdej ciężarnej.
Wewnętrzny spokój przede wszystkim. W każdym momencie można sprawdzić stan dziecka, czy wszystko z nim jest w porządku.
Pilotaż realizowany jest w 4 innych szpitalach w Polsce, a także przez poszczególne samorządy.